Nazywam się Patrycja Gała i opowiem dzisiaj Państwu o innowacyjnych metodach płatności w restauracjach, a także dlaczego warto używać Q R kodów, co to jest RestBill i jakie daje benefity dla gości i dla restauratorów oraz także co wyróżnia firmę RestBill i dlaczego warto z nią dealować. Płatność gotówką czy kartą? Większość z przypadków odpowiedź brzmi kartą. Ale dlaczego? Pytanie teraz każdy kelner otrzymuje, każdy kelner zadaje to pytanie, a my się zastanawiamy, płatność gotówką, kartą, co jest nam wygodniej, szukanie drobnych, może na rachunek. A co to tak naprawdę oznacza dla kelnera? A dla kelnera oznacza to konieczność zdobycia ke-, terminala, jeżeli to jest płatność kartą, przy, y, przy, y, przygotowanie rachunku, przeprowadzenie, nadzorowanie płatności, więcej pytań do klienta, a może wydrukować potwierdzenie, a, y, może doliczyć napiwek, a może faktura jednak. I przynoszenie danych do faktury, a może jeszcze ręcznie pisane tych danych i pomyłki. No a co? A później jeszcze powrót do stolika dla klient, do klienta i po raz trzeci wydru-, przyniesienie wydruku w tym momencie z kasy fiskalnej. Ale jest na to rozwiązanie. <laughs> Cyfryzacja restauracji. Nowa, bezpieczna metoda płatności. Płatności online'owe zdejmują ciężar nadzorowania transakcji z barków kelnerów i kelnerzy już nie muszą przenosić do rachun-, rachunku do stołu, ani szukać terminala. Wystarczy, że przekierują gości na link do bezpośredniej płatności, a rachunek po-, klient sam może uregulować na swoich, za pomocą swojego smartmo-, smartfonu na swoich zasadach. Czy wiecie Państwo, że trzydzieści sześć procent klientów nienawidzi czekać na rachunek i mówią, że to jest najgorsze, co może ich spotkać w restauracji, kiedy siedzą, a sto procent klientów mówi, jeżeli mam czekać na rachunek, to najchętniej bym stąd wyszedł. Dodatkowo pięćdziesiąt procent z nich obniża wysokość napiwku o pięćdziesiąt procent. A przecież spotkanie w restauracji na ogół ma być przyjemnością. Czy to jest spotkanie na lunch, czy to jest spotkanie rodzinne, czy z przyjaciółmi. Chcemy mieć same pozytywne emocje. I co zrobić, aby te emocje mogły być? Można zapłacić Q R kodem. Bo co? Bo Q R kody to szybkość, płatność nawet w dziesięć sekund, wygoda, transakcja za pomocą ulubionej metody płatności, czy to jest Google, czy Apple Pay, czy to jest przelew bankowy, czy to jest Blik. Bezpieczeństwo danych zawsze, tylko ma, pracujemy z certyfikowanymi partnerami, a także zysk, bez czekania na rachunek. Dla restauratorów to jest szybsza rotacja stolików, nawet o piętnaście minut. I jakość, jakość, wzrost satysfakcji gości z pobytu w restauracji, ułatwienie im życia, a dla kelnerów to jest szybszy i lepszej jakości serwis, a w związku z tym też dla nich lepsze napiwki.
Co to jest RestBill? RestBill to są najszybsze, bezpieczne płatności mobilne w restauracjach. RestBill ułatwia i przyspiesza obsługę gości, zastępuje pro-, y, klasyczny proces płatności, a kelner może skoncentrować się na obsłudze gości i zająć się dosprzedażą, zaproponowaniem kolejnych potraw, lepszą jakością, a już nie rozliczeniami. Kelner nie musi być kasjerem. I poznajcie Państwo teraz RestBill. Już wracamy do naszej prezentacji. A ja dodam tak, że Q R kody nie są żadną nowością. Ktoś by mógł pomyśleć, a dlaczego Q R kody? Q R kody są znane od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. No i, i właśnie doba pandemii tak naprawdę przyspieszyła rozwój, e, używalności Q R kodów. A co? Smartfony. Smartfony, które mają super teraz, y, możliwości, bo wystarczy zeskanować Q R kod za pomocą aparatu w telefonie, gdzie w większości telefonów to jest, i już można dokonywać płatności, między innymi RestBillem. Co znaczy, co to jest go-, RestBill dla gości restauracji? Szybkość i oszczędność czasu. Gość nie czeka na to, aby poprosić o rachunek, bo może go sam od razu uregulować. Nie czeka na przygotowanie tego rachunku. Nie czeka na obsługę płatności, rozliczenie i zwrot reszty. Poza tym gość widzi wszystkie swoje zamówione pozycje w telefonie, więc może też podzielić ten rachunek. Widzi, jakiego rachunku może się spodziewać. Dodatkowo łatwość, realizacja płatności jest w dwóch kliknięciach. Wystarczy tylko dwa przyciśnięcia i płatność jest zrealizowana. To wszystko trwa krócej niż dziesięć sekund. Wygoda, rachunek pod kontrolą, bezkontaktowa płatność. Tak jak wspomniałam, podział rachunku, wiadomo, kto za co, y, płaci, może wybrać, a można też zapłacić oczywiście za wszystko. Możliwość przekazania napiwku kelnerowi, więc nie trzeba szukać, y, drobnych, dowolnej wysokości napiwek. I faktura jest wysyłana na adres mailowy. Szczególne rozwiązanie docenione przez firmy. Bezpieczeństwo danych. Pracujemy tylko i wyłącznie z certyfikowanymi partnerami.
W lipcu zeszłego roku przeprowadziliśmy badania na klientach restauracji w Warszawie. Zapytaliśmy ich o aplikację RestBill. Wtedy RestBill jeszcze miał troszeczkę inną formę, tą aplikację należało e, ściągać. Natomiast funkcjonalności były bardzo podobne. Zresztą RestBill cały czas się rozwija i odpowiada na potrzeby klientów. Bardzo nas cieszy to, że klienci docenili cechy generyczne dla aplikacji i znaleźli w niej także w RestBill. To co? Wygoda i ułatwienie życia. Powiedzieli, że to jest super rzecz, którą by chętnie używali. Kolejna, oszczędność czasu. Aplikacja już sama w sobie jest prosta i czytelna i jest bardzo praktyczna. No a oprócz tego ma możliwość szybkiego sprawdzenia informacji. Świetnie. Natomiast ten produkt się wtedy nie wy-, wybił na rynku, ale mamy cechy unikalne dla aplikacji. Kontrola kosztów i brak pa-, papierowego paragonu, co także jest bardzo doceniane, szczególnie przez młodych ludzi, którzy dbają o ekologię. Ciekawe podejście, nowatorskie. To, że można dać napiwek, rewelacja i zyskanie czasu podczas całego pobytu w restauracji, bo to każdy z nas decyduje, kiedy chce uregulować rachunek i kiedy chce wyjść z tej restauracji. Nie musi, nie musi czekać na kelnera. I co? Fajna jest właśnie aplikacja, kiedy jest bardzo dużo ludzi i kelner nie ma czasu. No wszyscy o tym wiemy, że jak biegamy, szukamy wzrokiem kelnera, bo chcemy już yy, wyjść. Więc nie trzeba czekać za, za, na kelnera. Dodatkowo, to co nas bardzo cieszy, nasza aplikacja jest kierowana do wszystkich użytkowników restauracji. Nie ma czy to młodszych, starszych, czy do zabieganych, czy studentów, czy rodzin z dziećmi. Ona spełnia się i sprawdza w każdej sytuacji. Także cieszy nas bardzo, że aplikacja RestBill spełnia wszystkie generyczne oczekiwania klientów, ale posiada unikalne cechy nieznane dotąd klientom. Ale RestBill to także druga strona dla restauratorów. Co restauratorzy zyskują, wprowadzając u siebie RestBill? No jak to co? No szybkość, oszczędzają czas, bo mają skrócony czas na rozliczenia. Szybszą rotację stolika nawet o piętnaście minut, która się przekłada na zyski, bo ten stolik może o wiele więcej pracować. Faktura wysyłana na adres mailowy, szczególnie przy zmianie danych, e, i general managerowie czy menadżerowie doskonale wiedzą, e, o czym mowa. To, co każdej restauracji zależy, możliwość i zapewnienia lepszego serwisu. Kelnerzy mają więcej czasu na obsługę gości, nie muszą zajmować się płatnościami i świadczą lepszy, y, serwis. Wygoda, bo jest bezkontaktowa płatność i kelner nie musi być kasjerem, bo kelner nie jest kasjerem, kelner jest doradcą w restauracji, pamiętajmy o tym. I bezpieczeństwo danych. Oczywiście tylko certyfikowani partnerzy, więc płatności przebiegają wszystko i płynne. Płatność RestBill za pomocą Q R kodu. To, co jest ważne, nie wymaga pobierania żadnej aplikacji. To jest właśnie ta różnica w porównaniu, o której mówiłam jeszcze w lipcu. Teraz mamy wersję webową. Wystarczy wejść do restauracji, zeskanować Q R kod ze stolika i widać na ekranie smartfona wszystkie zamówione pozycje i w dowolnym momencie można napłaci-, za-, nacisnąć przycisk zapłać. Więc działa bez rejestracji, nie trzeba podawać żadnych danych poza adresem e-mail. Po co? Po to, żeby faktura, o której wcześniej wspomniałam, mogła trafić na adres mailowy. I nie wymaga pomaga-, podawania żadnych danych przez klienta, tak jak wspomniałam, oprócz adresu e-mail.
RestBill to jest żadnych abonamentów dla restauratorów, żadnych opłat instalacyjnych, bez konieczności zakupu dodatkowego sprzętu. Dlaczego? Bo RestBill jest częścią systemu P O S do zarządzania restauracją. Jesteśmy kompatybilni z systemem P O S i na tym polega właśnie ten cały urok. Jedyne koszty, które ponosi restaurator, to jest jeden i dziewięć procent za transakcje dokonane RestBillem. Są transakcje, jest pobierana prowizja, natomiast to jest na po-, na poziomie, e, kosztów terminala płatniczego. E, a jeżeli nie ma transakcji, restaurator nie ponosi żadnych kosztów. A dlaczego e, warto nam zaufać? Co wyróżnia RestBill? RestBill ma potężne doświadczenie w branży HoReCa. Prezesi RestBill ponad kilkanaście lat związani z gastronomią. I ten produkt właśnie odpowiada na potrzeby rynku. To z tego się zrodził pomysł na przygotowanie RestBill. Jest to rozwiązanie krojone na miarę, wdrożone w różnych konfiguracjach integracyjnych w zależności z jakim systemem dana restauracja pracuje. Jest to innowacyjne rozwiązanie, webowe, to jest pierwszy, y, w Polsce, nowość w Polsce, a dodatkowo mamy bardzo elastyczne po-, e, podejście do restauracji. Wszystko zależy, czy mamy quick service, czyli, y, samo zamu-, zamawianie, samoobsługa, czy także full service z obsługą kelnerską. RestBill, po-, pomysł na RestBill zrodził się w dwa tysiące dziewiętnastym, e, roku i wtedy też w dwudziestym, w dwa tysiące dwudziestym rozpoczęły się prace technologiczne. Tak jak wspomniałam wcześniej, to była aplikacja do ściągania. Natomiast w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego, e, RestBill zawiązał spółkę i rozpoczął współpracę z funduszem inwestycyjnym A S A I, dzięki któremu między innymi tutaj mamy szansę Państwu przedstawić ten, e, projekt. Aplikacja, pierwsza jej wersja była ukończona we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, e, roku. Natomiast w związku z odpowiedzią na potrzeby rynku za-, rozpoczęliśmy pracę nad wersją webową aplikacji i także urozmaicając ją w różne kolejne funkcje. Stąd, e, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pozyskaliśmy finansowanie na rozwój projektu i teraz aplikacja super się rozwija, wdrażamy w kolejnych restauracjach i do sierpnia tego roku mamy plan być w stu restauracjach w całej Polsce. Do końca roku będziemy w pięciuset restauracjach. Pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwudziestego trzeciego roku, e, wychodzimy na rynki zagraniczne. Plan bardzo ambitny, ale jak najbardziej realny, bo my wierzymy w ten produkt i wiemy, już widzimy, jak on się adoptuje w naszych restauracjach w Polsce. Mamy kilkanaście, a za chwilę nawet można powiedzieć kilkadziesiąt adaptacji. W jaki sposób będziemy zdobywać te restauracje, aby w nich być? RestBill, tak jak wspomniałam, jest częścią, jest elementem systemu P O S, jest uzupełnieniem tego systemu. To nie jest osobny system P O S do zarządzania restauracją. Więc kontaktujemy się z systemami P O S, w których na podstawie A P I przygotowujemy odpowiednią wtyczkę i integrujemy się. I teraz w zależności w jaki W jaki sposób system P O S kontaktuje się ze swoimi restauratorami, tak my też to robimy. Więc albo to mogą być przez restaurację, gdzie później docieramy do klientów, do gości restauracji, albo przez dealerów i restauracje, docierając do gości, albo tylko przez dealerów, w zależności, tak jak wspomniałam, jaki system P O S ma swój y, system komunikacji. Goście restauracji, no to jest nasza krew, bo bez nich nie byłoby produktu. No ale do nich także będziemy docierać nie tylko przez restaurację i przez materiały w restauracji, ale także komunikacją marketingową. To są na ogół młodzi ludzie, ludzie, którzy lubią zabawę, więc będą to głównie social media, komunikacja digitalowa, ale także współpraca z influencerami. A na koniec chciałam Państwu jeszcze pokazać, co to jest RestBill w restauracji i jak działa. Także zapraszam.
Spotkanie w restauracji może być jeszcze przyjemniejsze? Tak! To możliwe dzięki RestBill, rozwiązaniu do szybkich i bezpiecznych płatności mobilnych. Dzięki RestBill mam więcej czasu dla siebie i swoich znajomych. To proste i wygodne. Skanuję umieszczony na stoliku Q R kod i od razu w swoim telefonie widzę złożone wcześniej u kelnera zamówienie. Cieszę się spotkaniem ze znajomymi i nie czekam na rachunek, który już mam w telefonie. Wszyscy łatwo dzielimy rachunek i zostawiamy napiwek kelnerowi. Szybko i bezpiecznie dokonuję płatności i wychodzę z restauracji, kiedy chcę. Przekonaj się, jakie to proste. Z RestBill.
A, <laughs> przepraszam. Ja wzięłam ze sobą tutaj taki Q R kod, który reprezentuje wersję demo. Jeżeli Państwo chcielibyście przetestować sobie, zobaczyć, przeklikać, jak to wygląda, to serdecznie zapraszam. Będę po tym spotkaniu na stoisku A S E na dole, więc w razie czego mogę też takie Q R kody Państwu udostępnić. A ja bardzo już Państwu dziękuję za dzisiejsze wystąpienie. W razie czego tutaj są dane kontaktowe. Jak to z RestBillem, z Q R kodami można zeskanować Q R kod i tak, żeby zaciągnął się do Państwa do telefonu moje dane. Serdecznie zapraszam do pytań i do kontaktu. Dziękuję bardzo.